Cześć, tu Imperium Inku. Dziś chciałbym przeprowadzić kilka testów atramentu Wearingeul Ji Ha-Ryun, czyli Path, czyli ścieżka. Atrament jest zapakowany w kartonowe pudełko. Na froncie nazwa firmy, nazwa atramentu w języku koreańskim. Taka etykieta dająca sugestię tego, jak wygląda kolor. I na boku nazwa również w języku koreańskim, pojemność 30 ml, nazwa atramentu i adres strony producenta. Dookoła tylko nazwa producenta i pojemność. W środku podwójny kartonik zabezpieczający, atrament oraz mały kartonik z informacją dotyczącą koloru. Bardzo fajna sprawa. Podali tutaj, producent podaje kod RGB dla tego koloru oraz kod Pantone dla tego koloru. A z tyłu informacje w dwóch językach, w języku koreańskim i w języku angielskim. Informacje na temat tego, jakie zasady bezpieczeństwa należy zachować. Przy tym nie należy tego spożywać, dokładnie zakręcić, trzymać z daleka od ognia, dzieci i bezpośredniego padania światła słonecznego. Jest to atrament zawierający drobinki, w związku z tym jest tutaj też informacja na temat tego, że żeby raczej nie używać tego atramentu w drogich piórach oraz przy stalówkach EF. Poza tym butelka z przezroczystego szkła, estetyczna, z grubym dnem. W środku widać atrament, od spodu drobinki. Plastikowa zakrętka. Atrament w butelce prezentuje się następująco. Te drobinki już są tutaj widoczne. W związku z tym chciałbym sprawdzić, jak będą zachowywać się i jak ten atrament będzie zachowywał się na papierze. Przygotowałem arkusz testowy na papierze Oxford Optic o gramaturze 90. Atrament, kolor atramentu to jest stare złoto oliwka, coś takiego, czyli coś pomiędzy żółtym a zielonym, a dodatkowo atrament oczywiście ma te drobinki. Drobinki są w kolorze złotym albo takim oliwkowo-złotym.
I tak, jeśli chodzi o samo pisanie, użyłem stalówki F w Lamy All-Star, zapisując ten tekst tutaj. I nawet przy stalówce F widzę, że ten atrament bardzo ładnie, te drobinki bardzo ładnie tutaj widać. Dodatkowo przy tej próbce koloru raczej nie widzę tutaj cieniowania, natomiast kiedy światło odbija się, to bardzo dobrze widać te złote drobinki, które odbijają światło i to jest najlepsza, najciekawsza cecha tego atramentu. Poza oczywiście kolorem, jeżeli ktoś lubi atramenty z tej grupy kolorystycznej właśnie takiego starego złota. Jeśli chodzi o czas schnięcia, to w przypadku tego Oxforda przeprowadziłem ten test aż do 30 sekund, natomiast już przy 20 sekundach praktycznie się nie rozmazywało. Nawet przy 15 bardzo niewielki fragment tego Xa się rozmazał i przyjąłbym, że przy stalówce F te 15-20 sekund to jest taki bezpieczny zakres, jeśli chodzi o schnięcie. Wodoodporność prezentuje się tak, że o ile ten zielonkawy, ten złoto-zielony pigment się wypłukał i wypłukały się również te drobinki, o tyle jest tutaj taka szara baza tego atramentu, która wniknęła w strukturę papieru, w związku z tym po zalaniu bardzo dobrze i łatwo da się rozczytać notatki, które są tym atramentem zapisane. Dodatkowo producent nie reklamuje tego atramentu jako wodoodporny, więc tym bardziej jest to w tym wypadku plus. Przy teście cieniowania położyłem trzy warstwy, to znaczy położyłem pierwszą, odczekałem aż wyschnie, położyłem drugą warstwę, a później położyłem trzecią. Przy pierwszej warstwie, zrobionej bardzo szeroką stalówką pilota Parallel, to jest jasno-oliwkowy kolor, nawet powiedziałbym bardzo jasny i te drobinki widać, ale nie jest ich tutaj też bardzo dużo. Przy drugiej warstwie ten kolor już jest zdecydowanie ciemniejszy, więc cieniowanie się tutaj pojawia bardzo ładne. Jest tutaj też więcej drobinek złotych. Myślę, że to może być widać. I przy trzeciej warstwie ten ton cieniowania jest jeszcze ciemniejszy i drobinek jest dużo, zwłaszcza w miejscu, w którym zatrzymałem stalówkę, tam zebrało się ich najwięcej.
Pisanie od stalówki F poprzez M i B aż do ściętej stalówki w TWSBI. Absolutnie nie mam żadnych zarzutów. Na tym papierze sprawdza się fantastycznie, nie strzępi, zachowuje się bardzo dobrze podczas pisania. Atrament dobrze też smaruje stalówkę, więc prowadzi się bardzo gładko. Przy stalówce F, o ile tutaj przy tym, kiedy ona była mokrzejsza, dobrze widać te drobinki, to tutaj później już jest ich troszkę mniej, ale w dalszym ciągu da się je zauważyć. Natomiast przy stalówce M i B jest ich bardzo dużo, więc ten blask, ten połysk tych drobinek widać bardzo dobrze. Dodatkowo jest też bardzo ładne cieniowanie, czyli to, o czym mówiłem tutaj wcześniej. Pojawiają się te oliwki, to stare złoto. Bardzo ładnie atrament cieniuje poza tymi drobinkami złotymi, które są w nim. Oczywiście należy pamiętać, że one mogą po dłuższym czasie nieużywania pióra gdzieś tam przytkać to pióro. Z początku może ich być więcej, one nie będą się nigdy bardzo równomiernie rozkładać, ale są na tyle drobne, że nie zauważyłem problemów z przepływem. I jeśli chodzi o nasycenie, to w wypadku tego testu, tak jak to robię zawsze, zostawiłem trochę więcej atramentu po lewej stronie, a po prawej już tylko rozmazywałem plamę i nie widzę tutaj bardzo dużej różnicy. To cieniowanie oczywiście jest, tak jak tutaj jest widoczne, ale w większości jest przykryte przez te złote drobinki. One tutaj dominują, jeśli chodzi o wygląd. Więc trzeba liczyć się z tym, że atrament ma bardzo dużo tych drobinek i one będą grały główną rolę w tym, jak będzie się on prezentował na papierze. Poza testem na Oksfordzie przygotowałem też dwie inne kartki. Jedna to standardowo Poljet 80-gramowy, druga to Rhodia Dotpad, również 80-gramowa. I porównując zachowanie tego atramentu na tych trzech papierach, mogę powiedzieć tyle, że jeśli chodzi o stalówkę F, to na Poljecie nie widzę żadnego strzępienia, nie widzę też tych drobinek, ale ogólnie atrament zachował się bardzo dobrze na tym papierze przy cienkiej stalówce. Próbka koloru jest raczej jednolita, jeśli chodzi o samą barwę, natomiast bardzo dobrze widać te drobinki złote.
Czas schnięcia poniżej 5 sekund. Na tym papierze czas schnięcia zawsze jest fantastyczny. Do tej pory sprawdza się on najlepiej, jeśli chodzi o schnięcie. Wodoodporność również bardzo dobra. Pigment troszeczkę się wypłukał i otoczył te litery, natomiast nic się nie rozmazało, wszystko jest bardzo dobrze czytelne. Duży plus. Cieniowanie także bardzo dobrze widoczne. Od tej oliwki aż do tego starego złota i ciemnego złota. Drobinki są widoczne, choć może nie aż tak dobrze jak na Oksfordzie, ale porównywalnie. Pisanie innymi stalówkami. Przy stalówce F jest bardzo dobrze, przy stalówce M już delikatnie strzępi miejscami, ale trzeba się przyjrzeć. Stalówka B już mocniej strzępi, to Jinhao jest dosyć mokre, w związku z tym można się spodziewać, że to strzępienie się pojawi. Przy TWSBI, mimo że podało dosyć dużo atramentu, znowu tego strzępienia nie widzę, więc myślę, że spokojnie na takim papierze tego atramentu można by używać. Nasycenie, test nasycenia podobnie przeprowadzony na wszystkich trzech papierach. Kolor jest ładny, różnice w tym cieniowaniu są widoczne, nie tak bardzo jak na tych papierach i drobinki też nie tak ładnie wyszły, więc nie odbijają aż tyle światła, ale są zdecydowanie zauważalne. Przebijanie i prześwitywanie. Atrament odrobinkę prześwituje, ale nie na tyle, żeby stanowiło to jakiś duży problem przy stalówce F. Przy stalówce B i miejscami przy stalówce M zaczyna przebijać. Oczywiście przebija także w miejscach, gdzie było go bardzo dużo na tych próbkach. Na Rodi znowu Lamy All-Star stalówka F. Te drobinki są widoczne ładnie na napisie. Kolor i cieniowanie jest również zauważalne, więc myślę, że osoby, które lubią cieniujące atramenty, będą zadowolone. Przy próbce bardzo ładnie widać też cieniowanie przebijające się gdzieś tam spod tych drobinek złotych. Czas schnięcia to około 15 sekund, więc myślę, że bardzo dobrze. Wodoodporność, o ile pigment ten żółto-złoto-zielony się wypłukał, o tyle pozostała ta baza, która jest bardzo dobrze czytelna i bardzo łatwo w razie zalania notatek będzie dało się je odczytać z takiego papieru. Cieniowanie bez zarzutu, bardzo ładna oliwka, bardzo ładne te odcienie starego złota, drobinki również widoczne, oczywiście standardowo w tym miejscu, gdzie atramentu się zebrało dużo, jest ich więcej. Testy pisania.
Przy stalówce F jakoś tych drobinek nie jest tutaj za dużo, ale są widoczne. Atrament połyskuje i również bardzo ładnie cieniuje. Przy wszystkich rodzajach, przy wszystkich szerokościach stalówek zachowuje się bardzo dobrze, cieniowanie jest bardzo ładnie widoczne. Bardzo podoba mi się też tutaj przy Jinhao, gdzie te miejscami jest bardzo ciemno, miejscami jest właśnie ta taka jasna oliwka bardzo ładna. I nasycenie, jeśli chodzi o porównanie nasycenia między Oxfordem a Rhodią, to wydaje mi się, że ono jest nieco bardziej zauważalne na Rhodii, zwłaszcza w tym miejscu, gdzie atramentu było dużo, on jest bardzo ciemny. Przy czym połyskujące drobinki zdecydowanie lepiej wyglądają na Oxfordzie, który jest, on nie chłonie za bardzo atramentu. W związku z tym podejrzewam, że może mieć to związek właśnie z tym, że one się prezentują. Myślę, że może będzie to widać zauważalnie lepiej niż na Rhodii, natomiast na Rhodii znowu ciekawiej cieniuje. Prześwitywanie i przebijanie praktycznie nie ma. Atrament niemalże niezauważalnie przebił, tylko w miejscu, gdzie było go bardzo dużo, ale na Rhodii zachował się fantastycznie, więc myślę, że również bardzo mokre, bardzo szerokie stalówki dadzą sobie radę i będzie można pisać po dwóch stronach kartki. Przygotowałem wcześniej blok tekstu, zapisany też Lamy Allstar stalówką F. Więc tak prezentuje się większy tekst zapisany na kartce tym atramentem i widzę, że cieniowanie jest bardzo ładne, czyli znowu pojawia się ta jasna oliwka, to stare złoto. Jeśli chodzi o drobinki, to są one widoczne, może nie są aż tak bardzo widoczne jak na tych próbkach wcześniej. To jest też inny papier, to muszę zaznaczyć. Dosyć chłonny, ale dobrze zachowujący się, jeśli chodzi o pisanie piórem wiecznym. Raczej ten test ma na celu pokazanie tylko, czy tekst zapisany tym atramentem jest dobrze czytelny w większej ilości. I dodatkowo próba pisania stalówką ściętą i stalówką ostrą. Tutaj głównie ze względu na potencjalnych kaligrafów, którzy mogliby chcieć używać tego atramentu. Zachowuje się bardzo dobrze zarówno przy pisaniu stalówką ściętą, jak i przy pisaniu stalówką ostrą.
Przy stalówce ściętej znowu ta rozpiętość tonów jest dobrze widoczna. Należy mieć na uwadze to, że po zaczerpnięciu atramentu z kałamarza te drobinki zbiorą się niżej na stalówce, więc przy pierwszych literach będzie ich więcej, a później będzie ich coraz mniej. No to jest w zasadzie taka właściwość tych atramentów i nie za bardzo, podejrzewam, jest sposób na to, żeby z tym walczyć, chyba żeby za każdym razem wstrząsać, zamaczać stalówkę i pisać każdą literę świeżo po zamoczeniu. I widać to tu, w tym miejscu, gdzie skończył mi się atrament przy literze I i przed zapisaniem litery N zanurzyłem ją znowu we wstrząśniętym znowu wcześniej kałamarzu. W związku z tym drobinek zebrało się tu więcej i również powiedziałbym, że wstrząsnąłem jakoś mocniej, lepiej się to wymieszało, w związku z tym też ta druga część napisu ma więcej tego połysku drobinek. A pisanie stalówką ostrą ma do siebie to, że ona podaje punktowo tego atramentu więcej, w związku z tym napis od razu jest ciemniejszy i myślę, że to będzie tutaj widać, a dodatkowo drobinki spływają szybciej, w związku z tym tylko na początku wyrazu jest ich dużo, a później coraz mniej, aż praktycznie przy literze N tutaj na końcu tylko jakieś pojedyncze błyski się tutaj pojawiają i podobnie w tym drugim słowie już właściwie drobinek nie widzę, więc z tym trzeba się liczyć, używając stalówki ostrej do pisania tym atramentem. Podsumowując, kupując ten atrament dostajemy 30 ml atramentu w kolorze oliwkowym albo w kolorze starego złota, czyli żółto-zielonkawym, bardzo ładnie zapakowanego. To pudełko jest bardzo estetyczne. Dodatkowo zawiera ten ciekawy kartonik z informacjami dodatkowymi, jeśli chodzi o kolor, o barwę w RGB oraz w numer Pantone. I atrament sprawdza się bardzo dobrze w zasadzie na większości papierów, zarówno w cienkich stalówkach, jak i w tych szerszych i mokrzejszych. Dodatkowo bardzo dobrze zachowuje się przy nakładaniu dużej ilości. Wielkim atutem są te drobinki złote, które się w nim zawierają. No, należy pamiętać, żeby przed każdym użyciem wstrząsnąć butelką, żeby poruszyć te drobinki, żeby można było ich zaczerpnąć. Cieniuje bardzo ładnie, a dodatkowo Również kaligrafowie czy osoby używające szerokich i ostrych stalówek będą mogli go z powodzeniem używać. Nie zauważyłem problemów z jakimiś kleksami, nie ma problemu ze strzępieniem. Drobinki pojawiają się. Te wszystkie narzędzia mają oczywiście swoje wady i zalety, jeśli chodzi o równomierność rozprowadzania drobinek, ale z tym w zasadzie niewiele można zrobić. Można próbować ewentualnie jakoś ujednolicać ten efekt, przy czym nie mam zarzutów. W związku z tym myślę, że te testy wypadły bardzo pozytywnie. Zaskoczeniem było dla mnie również zachowanie tego atramentu na takim niedrogim, łatwo dostępnym papierze drukarkowym, co też zaliczam na plus. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i zapraszam, mam nadzieję, już niedługo do kolejnych. Do usłyszenia.